Zadbaj o przyszłość swojego dziecka. Szczepienia mogą zrobić różnicę.
Zrób krok w stronę zdrowia Twojego dziecka już dziś. Zaszczep je przeciw HPV i zadzwoń do Twojej szkoły.
Szczepienia to jeden z najlepszych sposobów, aby chronić zdrowie naszych dzieci. Szczepionka przeciw HPV może pomóc zapobiegać nowotworom.
Tak, to takie łatwe. Nie ma na co czekać. Możemy to załatwić w naszej szkole.
Dzieci to nasza przyszłość, dlatego chcemy dla nich wszystkiego, co najlepsze.
Dzięki programowi szczepień HPV możesz zaszczepić swoje dziecko w szkole. To proste i wygodne.
Nie czekaj, zadbaj o zdrowie swojego dziecka. Skontaktuj się ze swoją szkołą i dowiedz się więcej o szczepieniach przeciw HPV.
Zaszczepienie dzieci to nasza wspólna odpowiedzialność. Zapewnijmy im zdrowe i bezpieczne życie.
Szczepienia HPV. Zdrowe wybory dla lepszej przyszłości.